Cześć, z tej strony Tobiasz. W tym odcinku pokażę Wam trzy niezbędne kroki, które warto podjąć przy rozpoczęciu budowy swojego biznesu online, przy jednoczesnym budowaniu marki osobistej. Zostań ze mną do końca tego odcinka, aby zrozumieć, które rzeczy tak naprawdę są w Twoim biznesie najistotniejsze. Tak naprawdę są to takie, można powiedzieć, filary, które na dłuższą metę pozwolą Ci znacznie bardziej skutecznie budować zaufanie Twoich klientów, którzy końcowo będą w stanie płacić za Twoją usługę lub Twój produkt większe pieniądze. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka. Czyli zacznijmy od pierwszej rzeczy, najistotniejszej tutaj tak naprawdę. Na to warto poświęcić sporo czasu. Czym będzie to tworzenie oferty. Ogólnie oferta, którą zamierzamy sprzedawać. W tym przypadku tutaj napiszę właśnie budowa oferty. Podam parę przykładów. Jeżeli chodzi o oferty, będę tutaj mówił głównie o biznesie online, ale posłużę się przykładami na przykład z produkcji mebli. Czyli jeżeli chcielibyśmy mieć biznes zajmujący się produkcją mebli, to możemy po prostu napisać ofertę sprzedajemy meble. Tylko zauważcie, że oferta tak szeroka jak sprzedajemy meble, tak naprawdę nie targetuje, czyli nie dobiera nam jakiejkolwiek grupy odbiorców. Jest ona po prostu skierowana dla każdego. Jeżeli natomiast chcielibyśmy taką ofertę skonkretyzować, czyli dobrać ją do odpowiedniej grupy odbiorców, zawężyć tą grupę odbiorców, żeby trafiała tylko do pewnych osób, to musimy tą ofertę lekko zmodyfikować. Tu jest też bardzo istotna rzecz, że oferta też musi się wyróżniać spośród konkurencji, ponieważ każdy sklep meblarski lub każda fabryka mebli, która po prostu sprzedawałaby meble, tak naprawdę nie będzie się niczym wyróżniać na rynku. Natomiast jeżeli dodamy do tej oferty fakty o tym, z jakiego drewna na przykład są wykonywane te meble, skąd to drewno jest importowane, skąd tak naprawdę, jaką techniką wykonujemy te meble, to automatycznie ta oferta staje się bardziej interesująca dla pewnej grupy odbiorców. Teraz przechodząc do konkretnego przykładu, załóżmy mojej oferty, musimy sobie zadać po prostu parę pytań, które pomogą mi taką ofertę stworzyć. Moja oferta to jest, jeżeli zajrzycie sobie na mojego Instagrama, tobiaszczaprowicz, to tam zobaczycie, że moją ofertą jest pomagam przedsiębiorcom z branży edukacyjnej oraz usługowej budować oraz sprzedawać oferty powyżej 2000 zł w przeciągu mniej niż 90 dni. Także ona jest dość bardzo konkretna, jest skierowana do pewnej grupy odbiorców, mówi tak naprawdę nam wszystko o tej ofercie, czyli tak naprawdę w momencie, gdy ktoś ją przeczyta i zrozumie, już zostało mu bardzo mało pytań do zadania poza tym, jak to dokładnie działa, na czym mi zależy. I może to zrobić za pomocą zapisania się na rozmowę. Także warto sobie zadać tutaj kluczowe pytania. Czyli na początku, do kogo taką ofertę kierujemy, czyli dla kogo ta oferta jest przeznaczona, dla kogo. W moim przypadku są to przedsiębiorcy. Przedsiębiorcy. Tak, następnie musimy sobie zadać pytanie, poza tym, że dla kogo ona jest skierowana, to co robimy, czyli co dokładnie robimy, co robimy. W moim przypadku pomagam, tutaj było napisane w ofercie, pomagam przedsiębiorcom w budowaniu oraz sprzedawaniu ofert powyżej 2000, czyli sprzedaży tak zwanych produktów high ticket. Czyli co robimy? Ja tutaj sprzedaję oferty high ticket, a dokładniej sprzedaję i buduję z klientami. Więc na tej podstawie mamy już mniej więcej zarys, czyli jeżeli odpowiem sobie na te dwa pytania, mamy już mniej więcej zarys oferty. Będzie osoba, która ją przeczyta, będzie w stanie stwierdzić, czy ta oferta jest w ogóle dla niego i czy to, co za jej pomocą może osiągnąć, w ogóle go interesuje. Następnie ja lubię sobie odpowiedzieć na pytanie takie, czym mogę klienta, tym bardziej czym się wyróżniam, tak? Czyli co jest wyróżnikiem? Co jest takim wyróżnikiem? Wyróżnikiem na tle po prostu innych ofert. W tym przypadku jest to zdanie, które mówi, że jestem w stanie to wszystko zbudować oraz sprzedać w przeciągu poniżej 90 dni. Czyli jest to po prostu termin implementacji całego tego rozwiązania, tak, które oferuję. Więc w tym momencie jesteśmy w stanie stworzyć już znacznie dokładniejszą ofertę, która będzie tak naprawdę też wyróżniała się na tle konkurencji i możemy te pytanie sobie zadać tak naprawdę do każdej możliwej niszy. Weźmy tutaj, załóżmy branżę beauty i jesteśmy osobą, która chciałaby sprzedawać dla branży beauty, załóżmy budowę szkoleń, tak? Czyli będzie to pytanie na odpowiedź dla kogo? Będzie to branża beauty, czyli będą to przedsiębiorcy branży beauty. Co robimy? Budujemy oraz załóżmy sprzedajemy, pomagamy sprzedawać szkolenia. I co jest takim wyróżnikiem? No na przykład jesteśmy w stanie to wszystko doprowadzić w przeciągu 4 miesięcy od momentu rozpoczęcia budowania szkolenia do momentu sprzedaży szkolenia. Z reguły zajmuje nam to załóżmy 4 miesiące. Czyli wtedy oferta wyglądałaby następująco, że pomagam przedsiębiorcom z branży beauty, czyli może jeszcze to zapiszę, pomagam przedsiębiorcom z branży beauty budować oraz sprzedawać szkolenia w mniej niż załóżmy dni. W przypadku, gdyby to były 4 miesiące, to załóżmy 120 dni. Różnie możemy ten czas dobrać w zależności od doświadczenia oraz tego, co udało nam się uzyskać z poprzednimi klientami. Więc tak naprawdę można powiedzieć, że ten pierwszy punkt, tak naprawdę bardzo istotny, jest już za nami. Przejdę teraz do następnego, którym będzie budowa marki osobistej. Jest to wyjątkowo ważny temat pod kontekstem tym bardziej budowania biznesu online, ponieważ jest to coś, co pomaga nam zbudować zaufanie na rynku. Nie jest to rok 2020, gdzie tak naprawdę większość ofert wystarczyło puścić jakąś prostą reklamę i większość ofert tak naprawdę mogła zostać sprzedana. Czy też na przykład wspomniane kiedyś przeze mnie webinary, one obecnie nie są, może nie, że nie działają, nie działają w większości wypadków. Z tego względu, że jeżeli mówimy na przykład o webinarach, to proces ten wygląda w ten sposób, że ktoś zapisuje nam się na webinar, 10% z tych osób na niego przychodzi. Cały czas oczywiście są ogromne koszty reklamowe, no i z tych 10% załóżmy kolejne 10% z tych 10%, czyli 1% kupuje. Więc końcowo zapisało się 1000 osób, 10%, czyli 100 osób przychodzi, ze 100 osób 1%, czyli 10% kupuje i wychodzi nam na to, że 10 osób kupiło naszą usługę. Drugim bardzo istotnym krokiem jest budowa marki osobistej. Budowa marki osobistej. Nie będę teraz wchodził w tematy, załóżmy, tego, co robią inni ludzie, że na przykład niektórzy się kłócą, czy webinary działają, czy nie działają. U niektórych na pewno działają, u niektórych w większości przypadków one już nie zadziałają. To nie jest tematem tak naprawdę tego odcinka. Bardziej tu chciałbym się skupić na tym, co ty mógłbyś zrobić, jeżeli chciałbyś zacząć budować swoją markę osobistą. Ja na przykład wybieram dwie platformy, którymi jest YouTube oraz Instagram jednocześnie. Dlaczego? Ponieważ jeżeli tworzymy nagranie na YouTube'a, to ogólnie też zacznę trochę w inny sposób może. Google niedawno zrobił badania, niedawno. Nazwano to regułą 5, 11, 4. Jest to dość istotna reguła, która mówi, że osoba przed dokonaniem tak naprawdę decyzji o zakupie czegokolwiek, jakiegoś droższego po prostu produktu lub usługi, musi przez przynajmniej 5 godzin słuchać nagrań, tak naprawdę, mieć to w 11 punktach styczności, czyli tu będzie styk, oraz w 4 lokalizacjach. Co to mówi? To mówi to, że musi obejrzeć przynajmniej 5 godzin nagrań, gdzie ktoś mówi o danej ofercie, wspomina tę daną ofertę Musi to być w 11 punktach styczności. To są tego typu rzeczy jak na przykład funnele, landing page, jakieś elementy, załóżmy, zbudowane, czy to jakieś posty na Facebooku, na Instagramie. Są to po prostu punkty styczności z daną ofertą lub produktem oraz w czterech lokalizacjach, czyli tu możemy mieć Facebooka, TikToka, Instagrama oraz YouTube'a. No i teraz w przypadku, gdy chcielibyśmy coś takiego osiągnąć, załóżmy najmniejszą liczbą platform, to rzeczywiście dobrym wyborem byłby YouTube oraz Instagram. Ponieważ gdybyśmy korzystali tylko z TikToka lub tylko z Instagrama, bardzo ciężko byłoby nam tak naprawdę mieć zapotrzebowanie aż na 5 godzin materiałów, ponieważ na ile to musiałoby się przełożyć rolek, tak? Na Instagramie możemy nagrać półtoraminutową rolkę, zrobić z tego 5 godzin, to jest bardzo dużo czasu. 11 punktów styczności jesteśmy w stanie osiągnąć, jeżeli klienta wysyłamy z platformy na platformę. Czyli tak naprawdę już wysyłanie klienta z Instagrama na YouTube'a daje nam możliwość po prostu ekspozycji go na właśnie tych 11 punktów styczności. No i mamy na przykład 4 lokalizacje, tak? Czyli nagrywamy z samego YouTube'a, z YouTube'a tniemy jakieś rolki, wrzucamy to na Instagrama, na TikToka, no a z samego Instagrama, jeżeli mamy połączone konta, przechodzi nam to na przykład na Facebooka jednocześnie w postaci Reelsów. I mamy już tak naprawdę z zapotrzebowania te 4 lokalizacje. Więc jest to tak naprawdę dość fajne podejście, które także Ci polecam zastosować. No i 5 godzin nagrań tak naprawdę jesteśmy w stanie osiągnąć bezproblemowo na samym YouTubie. Bo jeżeli w zależności od długości materiału, no ale tak naprawdę są materiały godzinne, gdzie ktoś mówi przez godzinę czasu, 5 nagrań już mamy zapotrzebowanie na te 5 godzin. Tak? Czyli tutaj jest główną taką strategią też między innymi moją jest YouTube oraz Instagram. Więc na YouTubie staramy się po prostu dzielić jakąś wartość z osobami, które są naszymi potencjalnymi klientami i odbiorcami naszych treści. Tak? Czyli nie tańczymy tego na TikToku, tylko bardziej staramy się tutaj przekazać jakąś wartość. Też trendy pokazują, że po prostu ludzie na YouTube'a już coraz częściej przychodzą w poszukiwaniu wiedzy tak naprawdę i są w stanie przesiedzieć po prostu na dłuższych formach treści, co jest bardzo, bardzo dobrą rzeczą. No i na przykład z tego YouTube'a, jeżeli mam na przykład jedną godzinne nagranie, na przykład w postaci wywiadu z klientem, możemy sobie to pociąć na 10 rolek, 10 reelsów na Instagramie, które później będziemy tam postować. Bardzo zalecam, jeżeli chodzi o YouTube'a, postowanie tutaj raz przynajmniej w tygodniu, raz w tygodniu, a jeżeli chodzi o samego Instagrama, no to tutaj zalecałbym bardziej iść w stronę 3 razy w tygodniu jakaś rolka, czyli Reels, plus raz dziennie wstawiać coś jako w story. Aby po prostu trzymać content, trzymać kanał po prostu, można powiedzieć, aktywny, tak? Jeżeli ktoś wchodzi, to od razu ma do to od razu ma do dyspozycji już coś do obejrzenia. I ważne jest, żeby tak naprawdę pierwsze 9 postów na samym Instagramie było już jakoś fajnie zrobionych, tak? Czyli jeżeli klient wchodzi na naszego Instagrama, to już widzi tam, że coś jest fajnego, coś może pooglądać. Załóżmy, jest wrzuconych 9 rolek, dzięki czemu już może się zapoznać z naszymi treściami, no i obejrzeć story, które mamy. Czyli jeżeli chodzi też o optymalizację samego Instagrama, co jest bardzo ważną kwestią, no to tutaj mówimy o tym, że to może rozrysuję to w takim przypadku. To jest też bardzo ważna kwestia, ponieważ od optymalizacji naszego profilu na Instagramie zależy to, ile końcowo osób też umówi się na rozmowy sprzedażowe, które są tak naprawdę końcowym etapem tak naprawdę poza sprzedażą, tak samą sprzedażą naszej oferty. Więc niesamowicie ważnym etapem to jest, aby zoptymalizować odpowiednio profil na Instagramie. Tak, czyli w tym przypadku będziemy mieli nasze zdjęcie. Ważne, żeby ono było profesjonalne. Jeżeli wejdziecie sobie na mojego Instagrama Tobiasz Czaprowicz, to zobaczycie, że jest to po prostu zdjęcie mojej twarzy z jakimś tam zamazanym tłem, czyli jest tu sobie ludzi, który ma jednolite tło, że widać naszą twarz dokładnie, wiemy, kim jesteśmy. Jest dość prosty opis, czyli tutaj nie dajemy jakichś dziwnych nickname'ów i tak dalej, tylko po prostu swoje imię i nazwisko. W moim przypadku Tobiasz Czaprowicz. Pod spodem dajemy naszą ofertę, czyli to, co mówiłem wcześniej, i na przykład jeszcze pod spodem call to action, czyli załóżmy umów się na rozmowę online. I w momencie, gdy ktoś kliknie tam link, to może zostanie przeniesiony do kalendarza, gdzie będzie mógł umówić się na rozmowę sprzedażową, no może nie sprzedażową, tylko demonstracyjną na początku, gdzie przedstawimy naszą ofertę. Tak naprawdę osobom, które wykażą jakiekolwiek zainteresowanie tym, co reprezentujemy na YouTubie oraz na Instagramie. Czyli pod spodem mamy właśnie zoptymalizowany profil, czyli mamy tych 9 postów oraz 9 rolek. Tutaj jest to wszystko zapełnione, gdzie mówimy o tym tak naprawdę, o tym, co nas interesuje oraz to, co tak naprawdę oferujemy i dajemy tak naprawdę jakąś wartość. Czyli mogą to być pocięte na przykład jakieś rolki z YouTube'a lub coś w tym stylu. No i tak naprawdę tyle w kwestii Instagrama. Warto także dodać tu drugi link, który dawałby klientom możliwość przejścia do naszego YouTube'a. Możemy dodawać na Instagramie w przypadku optymalizacji drugi link, który kierowałby nas po prostu do YouTube'a. Czyli klient tak naprawdę od razu widziałby, jak się nazywamy, jak wyglądamy oraz co oferujemy i mógł podjąć działanie w momencie, gdy będzie na nie gotowy. Następnie po przeniesieniu się na YouTube'a zastałby na przykład nasze zdjęcie, które byłoby dość podobne do tego, co mamy na Instagramie, lub może było po prostu rozpoznać, że jesteśmy tą samą osobą. Na przykład nazywałoby się to tak samo jak Instagram.
I dodatkowo mielibyśmy filmy, tutaj na przykład byłoby jeszcze w opisie nasza oferta, mielibyśmy filmy już dłuższej treści, czyli załóżmy 10-15 minutowe, godzinne i pod tymi filmami, jeżeli mielibyśmy po prostu, byśmy otworzyli duży filmik, to pod tym filmikiem mielibyśmy, klient miałby możliwość zapisania się na rozmowę sprzedażową, także, czyli umówienie się do kalendarza. Kończąc już tą tematykę budowy marki osobistej, ponieważ są to już tak naprawdę podstawy, no bo możesz tak naprawdę już zacząć to robić, mając te informacje, które Ci przekazałem. Przechodzimy do kroku następnego, czyli co w przypadku, gdy ktoś zapisze nam się już na rozmowę sprzedażową. Możemy też korzystać z oprogramowania takiej rozmowy, z takiego kalendarza, na przykład Calendly, który fajnie pokazuje, gdzie możemy po prostu klientom opisać, co zostaliby na rozmowie. No i umożliwia też klientom umówienie się na taką rozmowę. My naszym klientom to oczywiście automatyzujemy. Robimy to w ten sposób, że klient tak naprawdę dostaje już powiadomienie, że ktoś mu się umówił na taką rozmowę. Warto to sobie zrobić, załóżmy za pomocą Zapiera. To jest taki fajne oprogramowanie. No i trzecim krokiem tak naprawdę jest rozmowa sprzedażowa już, tak? I jeżeli mówimy o rozmowie sprzedażowej, jest to tak naprawdę pokaz naszych umiejętności miękkich, ale nie jest to rzecz, której tak naprawdę nie da się nauczyć. Czyli nie jest to coś takiego, że jeżeli nie urodziliśmy się genialnymi mówcami, to nie jesteśmy w stanie komuś czegoś sprzedać. Jeżeli na przykład nie urodziliśmy się introwertykami, no to już nie ma opcji, żebyśmy komukolwiek coś sprzedali. Jest to bzdura. Ja osobiście korzystam z dość prostego skryptu do sprzedaży. Zapożyczyłem go od Alexa Hormoziego, mega genialny gość w zagranicznym YouTubie, który ma coś takiego jak metoda closer, on to nazywa closer. Moim zdaniem jest to świetna metoda do prowadzenia ogólnie rozmowy sprzedażowej i teraz ona polega na tym, że składa się z 6 etapów. Każdy jest określony pojedynczą literką i tutaj na przykład mówimy o tym, że klient, gdy zapraszamy klienta już na rozmowę, no to na początku robimy coś takiego jak clarify, czyli definiujemy, ja będę od razu pisał jakby po polsku, definiujemy, dlaczego w ogóle jest na tym spotkaniu. Definiujemy dlaczego, adresujemy pytanie dlaczego, czyli zadajemy mu pytanie, ok, a więc dlaczego w ogóle pojawiłeś się na tym spotkaniu? Załóżmy, Marek, cześć, widzę, że coś cię zainteresowało w naszej ofercie. Czy mógłbyś podzielić się z tym, co to było? Co takiego spowodowało, że umówiłeś się na rozmowę? I na tej podstawie jesteśmy w stanie określić, co robimy dobrze tak naprawdę. Następnie jest coś takiego jak label, czyli my My określamy tak naprawdę to, co powiedział klient, czyli klasyfikujemy to, co powiedział klient w dużym, dużym skrócie. Czyli to będzie klasyfikacja, klasyfikacja powodu, klasyfikacja powodu. Czyli na przykład taki przykładowy Marek powiedział, że no ogólnie zainteresowało mnie to, bo też jestem przedsiębiorcą i zawsze sprzedawałem oferty za jakieś kursy za 300-200 zł. I zainteresowało mnie to, że ty tak naprawdę gwarantujesz to, że będziesz w stanie sprzedawać rzeczy za znacznie wyższą cenę, za powyżej 2000 zł. I to mnie skłoniło. I wtedy my mówimy przy tej klasyfikacji, dlaczego właśnie pojawił się na spotkaniu. A, czyli rozumiem, że wcześniej miałeś problem z... Aha, czyli rozumiem, że wcześniej miałeś problem ze sprzedażą swoich usług za wyższe pieniądze, tak? Czyli to był twój problem. On wtedy odpowiada tak i po prostu dzięki temu mamy już jakąś nić porozumienia oraz jedną, można powiedzieć, taką pozytywną reakcję. Następnie mamy literkę O, która jest tak naprawdę overview, czyli jest takim przeglądem tego, co zrobił w przeszłości i przede wszystkim dlaczego to nie zadziałało, ponieważ końcowo jest u nas na rozmowie. Czyli tutaj robimy taki przegląd wcześniejszych doświadczeń. Więc mówimy, ok, ale czy mógłbyś opowiedzieć nam trochę więcej na ten temat, na temat tego, jak wyglądały twoje wcześniejsze doświadczenia ze sprzedażą takich szkoleń? Czy miałeś jakieś już współpracę i próbowałeś coś zrobić, aby te szkolenia sprzedawać? No i wtedy na przykład Marek opowiada, że tak, pracowałem z agencją marketingową, ale skończyło się na tym, że przepaliłem cały budżet i byłem na stracie. No, bardzo dziwne. I wtedy, gdy już mamy, warto jeszcze dodać, aha, czyli widzisz, że to podejście z agencją marketingową w twoim przypadku nie zadziałało, tak? Czyli jeszcze dodatkowo naciskamy na ten ból, żeby klient jeszcze bardziej odczuł to, że rzeczywiście no, ma talent problem, który my jesteśmy w stanie rozwiązać. I przechodzimy do kolejnego punktu, którym jest literka S od sell, czyli sprzedaży. No i tutaj tak naprawdę sprzedajemy, czyli co mogę Ci zaoferować, za co tak naprawdę, co możesz u mnie kupić. I tutaj warto jest to rozdzielić na to, że my nie mówimy tego, w przypadku na przykład gdyby mielibyśmy branżę zajmującą się wizerunkiem online, my nie powiemy, że zrobimy Ci logo, zrobimy Ci jakiś tam opis, dodamy Ci świetną wizytówkę, landing page i tak dalej, tylko skupiamy się na efekcie, który doniesiemy dla klienta przy naszej współpracy. Czyli jeżeli to porównamy na przykład do sprzedaży monitorów, to nie będziemy mówić tego, jakie on ma tam w sobie technikalia, że złączyliśmy tyle i tyle przewodów, żeby i dodaliśmy matrycę taką i taką, żebyś mógł widzieć obraz, tylko dzięki naszemu monitorowi będziesz w stanie zagłębić się totalnie w, załóżmy, grę czy cokolwiek. Więc sprzedajemy tutaj efekt oraz ten rezultat naszej współpracy. Czyli jeżeli kupisz to, to będziemy w stanie zaoferować Ci taki rezultat. Czyli sprzedajemy tutaj sprzedaż efekty. Sprzedaż efektu, a dokładnie sprzedaż przyszłości, można to tak nazwać. Sprzedajemy mu idealną przyszłość. No i mamy kolejną literkę, która odpowiada za explain their concerns, czyli to będzie wyjaśnienie tak naprawdę zarządzanie ich obiekcjami, a dokładnie wyjaśnienie ich obiekcji, zaadresowanie tych obiekcji. Czyli po prostu w tym przypadku mogą pojawić się w momencie, gdy pokazaliśmy, co oferujemy, to klient wtedy może powiedzieć: ok, ale nie mam teraz czasu oraz nie mam teraz miejsca na taką decyzję i po prostu musimy zbijać takie obiekcje, tak to się nazywa. Czyli warto sobie otworzyć jakiś dokument na Google Docsie i po prostu z każdą rozmową sprzedażową dodawać sobie nową obiekcję, którą się usłyszało na rozmowie sprzedażowej i po prostu zapisywać na nie takie odpowiednie zachowania, które działają. Czyli na przykład klient nam mówi, że musi dogadać się z żoną na temat tego, czy w ogóle mogą podjąć taką decyzję, ponieważ to musi być ich wspólna decyzja. No to wtedy zadajemy na przykład temu klientowi, bo jest to obiekcja, pytanie, ale czy na przykład twoja żona, gdybyś mógł spojrzeć teraz na siebie za 3 miesiące w momencie podjęcia tej decyzji, jeżeli byś podjął tę decyzję i kupił to szkolenie, ten produkt, ten kurs i zobaczyłbyś siebie za te 3 miesiące, to co na twój temat powiedziałaby żona, jeżeli doprowadzilibyśmy tobie, a doprowadzimy taki upragniony rezultat? No i on wtedy mówi na przykład, że rzeczywiście, bo byłaby prawdopodobnie zadowolona. Więc na tej podstawie mamy już jakieś zbicie tej jednej obiekcji. Drugą może być na przykład, że cena jest za wysoka, tak? Jeżeli podaliśmy już na tym etapie tak naprawdę ceny. Ja akurat zalecam podawanie ceny na samym końcu tak naprawdę. No ale jeżeli ktoś jest na początkowych etapach tak naprawdę sprzedaży i podają tutaj, no to tutaj prawdopodobnie już mu się spotka z obiekcją w postaci ceny, że cena jest za wysoka. No i wtedy warto na przykład dodać jakieś elementy wyliczeń, czyli pokazać klientowi, że tak naprawdę to, za co on płaci, nie jest aż tak drogie. I patrząc na to z perspektywy inwestycji, tak naprawdę pieniądze tutaj nie grają aż takiej roli, ponieważ jeżeli zauważyłby, że płaci tutaj, załóżmy, podam teraz przykładową kwotę, 4,5 tysiąca złotych, to w przypadku agencji marketingowej takiej typowej, on po prostu wrzuci to w budżet reklamowy w miesiąc. Dodatkowo oni mu za to zapewnią jakieś parę kreacji i tak naprawdę jeżeli nie sprzeda tego, co ma zaplanowane i nie wyjdzie na zero, to lub w ogóle na jakikolwiek plus, no to stracił pieniądze, tak? A u nas na przykład, jeżeli my budujemy jakieś struktury dla klienta i on by nam zapłacił pieniądze, no w twoim przypadku, no to mówimy, że pomimo tego, że zapłaciłeś te pieniądze, to i tak my już coś budujemy w twoim biznesie, więc ty się tak naprawdę nie cofasz się do punktu wyjścia, tylko ty już jesteś o parę kroków dalej przed twoją konkurencją, przed ludźmi, którzy tak naprawdę tej decyzji nie podjęli o współpracy z nami. To jest też fajne odbicie takiej obiekcji. Przechodząc dalej, jest coś takiego jak reinforcement, czyli już tak naprawdę można powiedzieć wymuszenie decyzji. Wymuszenie jest to dość mocne słowo, bardziej tutaj chodzi o to, żeby osoba podjęła decyzję, czyli już tutaj mówimy o takich aspektach jak cena, czyli kończymy tak naprawdę rozmowę z klientem i mówimy, że nasza usługa kosztuje tyle i tyle. I bardzo ważną rzeczą jest to, aby móc przejąć płatność już na samej rozmowie, żeby być przygotowanym, czyli nie robić czegoś takiego, że jeżeli klient mówi: ok, no to jestem gotowy podjąć z wami współpracę, jakby na przykład był dobrze wykwalifikowany, przekonaliśmy go na tej rozmowie, wszystko zrobiliśmy dobrze, to my mówimy: no dobra, no to teraz wyślemy ci 10 linków, jeszcze maila, w którym będzie jakaś umowa, dodatkowo do tej umowy będzie jeszcze coś, później wystawimy 10 faktur i tak dalej, tylko staramy się zrobić to od razu na rozmowie. Czyli już mam przygotowaną umowę dla tego klienta oraz już mam na przykład link z fajnym procesorem płatności, który się nazywa Stripe. Warto się zapoznać i na tej podstawie klient płaci nam pieniążki, taniej później wystawić fakturę i tak dalej. Więc jesteśmy w stanie tak naprawdę tego klienta obsłużyć do końca. I tu jest jeszcze bardzo istotną kwestią, aby temu klientowi zaprezentować dalsze kroki już na tym etapie. Czyli w tym przypadku warto było na przykład mu powiedzieć, że ok, od tego momentu przejmie na przykład pracę z tobą osoba z mojego zespołu lub dostaniesz wiadomość na WhatsAppie, gdzie pokierujemy cię, gdzie pokażemy ci dalsze kroki strategii, żebyś lub jednego e-maila, gdzie będzie wszystko wytłumaczone, lub załóżmy link do jakiegoś nagrania, gdzie tak naprawdę wszystko tłumaczymy, do jakiegoś lejka, gdzie wszyscy nasi klienci widzą tak naprawdę, jakie kroki są następne, abyśmy ich już zaczęli wdrażać tak naprawdę w proces, aby to było jak najszybsze i tak dalej. Więc myślę, że bardzo wyczerpałem te trzy punkty, o których wspominałem. Czyli mówiliśmy tutaj, jak zbudować ofertę, w jaki sposób zacząć budowę marki osobistej, jak do tego podejść rozsądnie, jak do tego podejść po prostu strategicznie i długoterminowo, nie liczyć na szybkie rezultaty. No więc jeżeli taki film Ci się podobał, drogi przedsiębiorco, wyniosłeś z niego dużo wartości, to jedyne, co mi pozostało, to zaproponować Ci rozmowę demonstracyjną, na którą możesz umówić się pod tym nagraniem.